Wielka miłość, wspólna walka, legenda Solidarności, a dziś cisza, która boli bardziej niż najostrzejsze słowa. Po ponad pół wieku razem Lech i Danuta Wałęsowie znaleźli się w punkcie, w którym nie ma już kłótni ani gestów pojednania. Jest tylko milczenie, dwumiesięczne milczenie, które mówi wszystko. Witam Was, kochani. Tu Alicja z kanału Alicja, Plotki Gwiazdy. Zawsze mówię Wam prawdę, tę, która skrywa się między wierszami oficjalnych wypowiedzi i chłodnych komunikatów. Dziś opowiem Wam o jednym z najsmutniejszych kryzysów w polskim życiu publicznym, o ciszy, która wdarła się między Lecha i Danutę Wałęsów. To historia, której nie pisze polityka, ale zwykła ludzka samotność. Od końca lat sześćdziesiątych byli razem, on, młody elektryk z Gdańska, i ona, dziewczyna z kawiarni, która zachwyciła go uśmiechem. Wzięli ślub w kościele Świętej Brygidy, nie wiedząc jeszcze, że to miejsce stanie się symbolem walki o wolność. Potem przyszły dzieci, dom, historia, która przeszła do podręczników. A w tle kobieta, która przez dziesięciolecia czuwała nad wszystkim, gdy jej mąż walczył z systemem. Danuta była jego opoką, gdy on ryzykował wszystko. Wspólne lata, wspólne zwycięstwa, wspólne porażki. Ale gdzieś po drodze coś się zmieniło. Danuta zaczęła mówić w wywiadach o dystansie, o tym, że żyją obok siebie, nie razem. Że każde z nich ma swój świat, on politykę, ona dom i ciszę. Nie było rozstań, ale było coś gorszego, obojętność, która cicho wkrada się w codzienność. Danuta dziękowała mężowi, że mogła dzięki niemu oglądać świat, choć już wtedy w jej głosie słychać było rezygnację, a nie wdzięczność. Lech w jednym z późniejszych wywiadów przyznał, że po pięćdziesięciu latach małżeństwa nie jest jak dawniej. Powiedział to bez gniewu, ale i bez czułości, z chłodnym spokojem człowieka, który wie, że coś się skończyło, ale nie potrafi tego nazwać. Nie planował już świętować rocznicy ślubu. To wyznanie bolało, bo przecież ich miłość była kiedyś częścią narodowej legendy. A potem przyszły te dwa miesiące ciszy. Lech Wałęsa wyjechał do Ameryki Północnej na cykl spotkań z Polonią. Mówił o historii, o wolności, o Polsce, a w tym czasie jego własny dom pogrążał się w milczeniu. Nie zadzwonił, nie napisał. Kiedy wrócił, zapytano go, czy tęsknił za żoną. Odpowiedział lekko, prawie żartobliwie, daliśmy sobie czas, by odpocząć od siebie. Ale w tym żarcie było coś bolesnego. Bo po tylu latach małżeństwa odpoczynek od drugiej osoby brzmi jak ciche pożegnanie. W mediach zawrzało. Fani, którzy pamiętali ich wspólne wystąpienia, ich książki, ich wzajemne wsparcie, nie potrafili pogodzić się z myślą, że nawet oni, symbol wytrwałości i miłości mimo wszystko, mogą się od siebie oddalić. Ale prawda jest taka, że każdy związek, nawet ten najbardziej podziwiany, w końcu poddawany jest próbie czasu.
Danuta, która przez lata znosiła nieobecność męża, fizyczną i emocjonalną, nauczyła się żyć w ciszy. Mówiła, że już niczego nie oczekuje. Że są razem, bo tak wybrało życie, nie uczucie. W jej słowach nie ma goryczy, jest spokój kobiety, która zrozumiała, że nie każda miłość kończy się rozstaniem. Niektóre po prostu gasną. Lech, zajęty podróżami, wystąpieniami, wciąż pozostaje postacią publiczną. Ale gdy wraca do domu, tego domu, w którym kiedyś było tyle dziecięcego śmiechu i zapachu kawy, już nie czeka tam na niego rozmowa. Jest cisza, której oboje nie próbują już przerwać. Niektórzy mówią, że to normalne po tylu latach. Inni, że to tragedia na cicho. Bo czy można żyć obok siebie przez pół wieku i pewnego dnia po prostu przestać mówić? Ich historia jest jak odbicie Polski, piękna, pełna walki, ale i zraniona przez czas. Bo nie ma nic bardziej ludzkiego niż miłość, która się wypala, zostawiając tylko wspomnienia dawnych zwycięstw. Gdy patrzę na nich, widzę nie prezydenta i pierwszą damę, ale dwoje ludzi, którzy przeszli przez wszystko – biedę, sławę, politykę, samotność. I choć dziś nie rozmawiają ze sobą przez dwa miesiące, choć między nimi rozciąga się ocean milczenia, to wciąż łączy ich coś, czego nie da się wymazać – wspólne życie. Czasem to już nie miłość, ale historia. A wy, co o tym myślicie? Czy po pięćdziesięciu latach małżeństwa można jeszcze coś uratować? Dajcie znać w komentarzach i pamiętajcie, by subskrybować mój kanał, Alicja, Plotki Gwiazdy, bo tu zawsze mówię wam o tym, o czym inni milczą.